Witam Cię serdecznie w dzisiejszym odcinku. Skupię się bardziej na mobilizacji, stretchingu, rotacji. Gdy chodzimy, przeciwna ręka do przeciwnej nogi idzie i wtedy wykonujemy rotację w kręgosłupie i nieposiadanie tej mobilności powoduje, że zaczynamy odczuwać bóle w górnej części pleców, tutaj barki, może nam się plecy zblokują. I chciałam Ci pokazać takie trzy fajne, efektywne rozciągania, które ja bardzo lubię i bardzo pozytywnie wpłynęły na biomechanikę mojego ciała. Zacznijmy od rozciągania mięśni tylnych uda. Nogę daję sobie do przodu, jestem w klęku. Najpierw zaczniemy od tego, jak robić hinge. Hinge to jest, pośladki idą do tyłu, kręgosłup zostaje prosty. To nie jest, że ja się zginam, to jest z kręgosłupa. To jest zgięcie zestawu biodrowego i to będzie bardzo ważne w tym rozciąganiu. Robię hinge w tył i kładę, stopa może się unieść i uniesie się. Położę ręce, gdzie mi jest wygodnie. Ważne jest, że tak, stopa jest rozluźniona, nie wciskam ją w podłogę, to jest jedno. Pośladki poszły do tyłu i teraz tak, jeżeli mam napięte mięśnie tutaj tylne uda, może się zdarzyć tak, że będę miała taką pozycję i to nie jest prawidłowa pozycja. Wtedy będziesz miała więcej napięć tu w szyi. Prosty jest kręgosłup. Ja miałam yoga block na początku i tak zaczynałam to rozciąganie. Możesz mieć tutaj krzesło i zauważ, będziesz wtedy wyżej. Teraz się przytrzymam ściany, żebyś widziała, jak mam prosty kręgosłup. I zmienię stronę. Zacznę od tego hinge. Brzuch wciągnięty, pośladki w tył. Ja sobie tu mogę pomóc palcami, mogę mieć lustro przed sobą i zobaczyć, czy mój kręgosłup ma taką ładną linię. Stopa się mi uniesie, położę ręce, rozluźniona stopa. Trzymam 10 wdechów i się rozluźniam. Mogę poczuć z wydechem, że na przykład chcę iść dużo niżej. I pamiętam o moich barkach, że to nie jest tu. Jak zrobisz tak, będziesz czuła swoją szyję. Zaczniesz czuć napięcia w swojej szyi.
I wrócę. Zostanę na tej nodze. Przeciwną rękę kładę na nodze. Teraz będziemy robić rotację. Brzuch jest wciągnięty. Przodopochylenie miednicy, tyłopochylenie, czyli jestem w tyłopochyleniu miednicy. Wdech, ręka robi krążenie. Patrzę się za ręką, miednica jest stabilna. Mogę tu czuć takie lekkie coś, to jest bardziej w miednicy, w stawie biodrowym. Robię 10. I teraz robiąc tą rotację chcę czuć, że moje barki są rozluźnione, że tam nie ma żadnych napięć. I zrobię ostatnie. Zostanę na tej stronie, a ręce kładę do modlitwy. Tu zaczynam z tego hinge back, proste plecy. Skręcam się w Twoją stronę, kładę rękę na macie, ręka do sufitu. Tutaj otwieram opuszki palców, otwieram, chcę otworzyć dłoń, tak żebym czuła, że cała ta część otwiera się mi i wracam. I znowu zrobię. Pośladki do tyłu, ręka idzie blisko, jest w linii tak naprawdę środkowej ciała. Otwieram się i czuję, że otwieram tutaj dłoń. W następnym powtórzeniu zostanę 5 wdechów. Dobrze, że mam ścianę przy sobie. To jest <laughs> bardzo balansujące rozciąganie. Biorę wdech i wydech, wdech, wydech. Zrobię jeszcze. Skupiam się na tym, żeby pośladki moje szły do tyłu i wrócę. Zmienię stronę. Rozwiązaniem też opcją na to ćwiczenie jest, żeby być blisko ściany. Wtedy możesz polepszyć też zakres ruchu, to jest jedno z rozwiązań. I możesz zawsze iść bliżej i bliżej do ściany. 3 powtórzenia. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ręce mam do modlitwy. Brzuch jest wciągnięty. Powtórzę Ci, to jest przodopochylenie miednicy, to jest tyło. Jestem w tyle pochylenie miednicy. Najpierw biodro idzie do tyłu, skręcam się, kładę rękę blisko stopy w linii tutaj środkowej ciała i ręka idzie do góry. I wracam. Pamiętam, tyło pochylenie miednicy, biodra w tył, ręka w górę. Chcę otworzyć przednią część ciała. Następnym razem zostaję. Zostaję. Biorę wdech i wydech, wdech, wydech i wracam. Co jest ważne w tych trzech rozciąganiach, w jakimkolwiek moim zdaniem powinno się robić, oddychaj. Jeżeli czujesz jakiekolwiek napięcie, rozluźnij, rozluźnij je zdecydowanie. I słuchaj swojego ciała. Dziękuję Ci bardzo. Jest to seria filmików, które możesz oglądać w każdą sobotę, w niedzielę o godzinie 8 rano załączam nowy filmik. Teraz będzie kilka filmików bardziej rozciągających, mobilizujących, bo potrzebujemy i jedno, i drugie. I zobaczysz, że wykonując ćwiczenia rozciągające, takie mobilizujące, pomogą Ci one w lepszych efektach, osiągniesz lepsze efekty w treningu siłowym i w jakimkolwiek wykonujesz. Trzymaj się i życzę Ci miłego dnia.